Witam serdecznie w Katedrze Mikroelektroniki i Technik Informatycznych. Za rok będziemy obchodzili 20-lecie powstania katedry. W ciągu tych 20 lat kształcimy około 100 inżynierów i magistrów rocznie. Doktoranci moi są to hobbyści, którzy tu przychodzą, żeby bawić się tym, co robią, czyli spełniać się w swoim hobby naukowym.
Za moimi plecami widzimy fragment Arusa, czyli analizatora rzeczywistych układów złożonych. ARUS to symulator procesów chemicznych, największe tego typu urządzenie na świecie.
Celem projektu ITER jest pozyskanie nowych źródeł energii poprzez opanowanie kontrolowanej syntezy jądrowej. Jednym z naszych zadań jest akwizycja obrazu z szybkich kamer używanych do obserwacji gorących elementów reaktora plazmowego.
Znajdujemy się w pomieszczeniach nowo wybudowanych laboratoriów. Pierwsze laboratorium jest to laboratorium komputerów i sterowników przemysłowych, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt. W tym laboratorium studenci uczą się zarówno programowania komputerów i sterowników przemysłowych, wizualizacji, a także, co jest niezwykłą zaletą tego laboratorium, mają możliwość pracowania na rzeczywistych obiektach, a właściwie modelach obiektów, ponieważ są to obiekty zminiaturyzowane. Drugie laboratorium jest to laboratorium sieci przemysłowych i zintegrowanego sterowania. Zostało wyposażone w najnowsze 10 rodzajów sieci przemysłowych stosowanych współcześnie w przemyśle. W tym laboratorium studenci uczą się zarówno programowania sieci, jak i komunikacji pomiędzy poszczególnymi stanowiskami przemysłowymi, tak jak to się dzieje w rzeczywistych warunkach w procesie przemysłowym na linii produkcyjnej.
Widzimy tutaj jedną z najciekawszych realizacji laboratoriów na uczelniach technicznych w Polsce, przede wszystkim dzięki zastosowaniu różnorodności w stanowiskach roboczych. Jako firma mamy ambicje pracy na rzecz tego, aby polska myśl inżynierska była szanowana na świecie. Pierwszym krokiem do realizacji tego jest przede wszystkim stwarzanie dla przyszłych inżynierów warunków, w których mogliby poznawać nowoczesne technologie, a jednocześnie zyskując dobry start na rynku pracy, nie tylko za granicą, ale także w Polsce.
Ponieważ nie jesteśmy w stanie pokazać Państwu wszystkich tych urządzeń, zapraszamy do laboratoriów, do studiowania na Politechnice Łódzkiej i w Katedrze Mikroelektroniki i Technik Informatycznych.